Dobra, bydymy je puszczać, bo rano sie bydōm uspokajać, bo i tak sōm nerwowe to. To je kery? Siōdmy dzisiej. To jadymy. Tu. Tak źle. O Jezu, tyn tyndy bydzie mi uciekł. No to niy tyndy. No. A te zarŏz do łeby dostanōm. Jezus. Inazol, inazol. Boże, ône rozwalōm ta klota. Jezus. No. Dwie grupki. Dwie grupki. Jedna. Druga tu. Tam taka iś tam poleciała. Gōniōm sie. Bydōm sie ścigać.